Żołnierz Federacji Rosyjskiej opowiada żonie o urlopach tylko za pieniądze i niezrozumieniu przyszłego rozwoju wydarzeń na froncie.
Вообще никого не пускают, кто рядом с тобой.
Почему?
A co, nikogo w ogóle nie puszczają? Ci, którzy obok z tobą stoją?
По одному человеку вроде бы, да?
Dlaczego? Po jednej osobie niby.
Да.
Wycofują się tak.
Отпускают?
Odpuszczają?
За деньги.
Tak, za pieniądze odpuszczają.
А, то есть за деньги.
A, tylko za pieniądze.
Если по одному человеку будут пускать, у нас последний человек придет, это через 1,5 года.
Jeśli po jednej osobie będą odpuszczali, to ostatni człowiek pójdzie po półtora roku.
А за деньги это сколько?
A za pieniądze to ile?
Очень.
Bardzo drogo.
100 тысяч?
100 tysięcy?
Верно.
Chyba.
Я поняла.
Вот. Будем надеяться, дадут, дадут.
Rozumiem, tak. Będziemy liczyli, jak pozwolą, to pozwolą. Jak nie pozwolą, to dalej będziemy tu ginąć, kurwa.
Умирать.
Ja pierdolę, jak mnie wkurza ten cyrk.
Зеленки будем ждать, может быть, Не знаю, когда они закончат.
Zielonce będziemy czekali. Nie wiem, kiedy oni to kurwa skończą.
Или либо переговорами будут заканчивать, либо на ядерным оружием.
Mam nadzieję, że negocjacjami kurwa skończą, albo naprawdę bronią jądrową.
Если ядерное оружие, представляешь, этот они даже если где-то там ударят, там она
No jeśli broń jądrowa, to wyobrażasz to sobie, jeśli nawet gdyby oni tam gdzieś uderzyli, no to tam zmyje i nas, do nas i do nas walnie jeszcze.
Там смоет и до нас может еще. Тут людям спокойнее живется, да.
No, ludziom spokojniej się żyje.
Да и Путин тоже
No i Putin też.
Я не знаю, зачем вообще сюда полез, блядь.
бедный тоже.
На своей земле не может нормально
Nie wiem, po co my tu poszliśmy. Na swojej ziemi, kuźwa, nie mogę tu nic poradzić, a tutaj poszedł.
Сколько поселков там стоят, просто.
Ile wsi tutaj stoi w Rosji pozostawione, nikomu nie są potrzebne.